DSC, Desired State Configuration, tam gdzie GPO nie może, tam DSC pośle. GPO znamy od 2000 roku. Przyzwyczailiśmy się, można by powiedzieć, że nie można sobie wyobrazić infrastruktury, zwłaszcza w większej firmie, bez zastosowania GPO. W 2000 roku była to nowość, usprawniła nam bardzo administrację, delegację uprawnień, ale przede wszystkim pozwoliła nam na konfigurację wielu komputerów klientów, przeważnie stacji roboczej z jednego szablonu. W dzisiejszych czasach, kiedy coraz więcej mamy zastosowań chmurowych, gdzie jeden serwer spełnia jedną rolę oraz w związku z lawinowym przyrostem mocy obliczeniowych i serwerów w przedsiębiorstwach, musimy je konfigurować. Najlepiej konfigurować je z szablonu. Można oczywiście stworzyć szablon i wdrażać serwery z szablonów. Gorzej, jeżeli musimy wykonać jakąś zmianę. Oczywiście możemy nadal to robić za pomocą GPO i instalować oprogramowanie za pomocą GPO. Nie najlepiej jest z raportowaniem tego. Już zupełnie GPO się nie nadaje, jeżeli mamy dodać jakieś role bądź feature'y do serwera. W ogóle nie mamy funkcjonalności do tego. Możemy ratować się za pomocą System Center, ale lepszym rozwiązaniem jest wykorzystanie Desired State Configuration. Zapraszam na prezentację wraz z praktycznym wykorzystaniem nowości w Windows Server 2008 R2 Desired State Configuration, łącznie z konfiguracją pool serwera, która to funkcjonalność jest jeszcze w fazie eksperymentalnej. Jaki mamy plan gry na dzisiaj? Pierwszy punkt, opowiemy sobie o Desired State Configuration, z czym to się je, nieco teorii. Następnie przejdziemy do praktyki i wykorzystamy naszą teorię i skonfigurujemy sobie dwa serwery za pomocą DSC. I ostatni punkt, chyba pierwszy raz w języku polskim, wdrożymy sobie pool serwer, z którego będzie zaciągana konfiguracja. Zapraszam.